Moja sympatia podała mi złożoną kartkę na korytarzu, zatytułowaną dziesięć powodów, dlaczego nie mogę się z tobą umówić. Lena podała mi złożoną kartkę i patrzyła, czekając. Otwórz. Trzęsły mi się ręce, gdy ją rozkładałem. Na górze było napisane dziesięć powodów, dlaczego nie mogę się z tobą umówić. Spojrzałem na nią. Przygryzała wargę. Wyglądała na zdenerwowaną. Po prostu przeczytaj, proszę. Powód pierwszy. Jesteś za zabawny. Nie mogę się skupić na lekcji, kiedy jesteś obok. Lena, co to ma być? Czytaj dalej. Powód drugi. Pachniesz za dobrze. To serio rozprasza. Twarz mi płonęła. Naprawdę robiła to przede mną. Wypisywała powody, przez które niby nie byłem wystarczająco dobry. Nie rozumiem. Czytaj dalej. Ale nie mogłem. Widzenie mi się rozmazywało i czułem się upokorzony. To jakiś żart. Spojrzała na mnie zdziwiona. Co? Nie. Dlaczego miałby to być żart? Bo dosłownie wypisujesz powody, przez które nie możesz się ze mną spotykać, jakbym nie był wystarczający. Jej twarz się zmieniła. Czekaj, myślisz, że to prawdziwe powody, a niby co innego? Zadzwonił dzwonek. Uczniowie przepychali się obok nas. Lena złapała mnie za ramię. Musimy pogadać po lekcjach, proszę. Odeszła, zanim zdążyłem odpowiedzieć, zostawiając mnie z tą listą. Nie mogłem się skupić przez resztę dnia. Na każdej lekcji wyciągałem listę i czytałem ją. Jesteś za miły dla moich znajomych. Masz lepszy styl ode mnie. Za dobrze grasz na gitarze. Jak to mają być powody, żeby z kimś nie być? Widziałem Lenę trzy razy między lekcjami. Za każdym razem próbowała złapać mój wzrok, a ja za każdym razem odwracałem głowę. Na lunchu siedziała ze znajomymi i widziałem, jak pokazuje im coś w telefonie. Wszystkie spojrzały na mnie i zaczęły się śmiać. Ścisnęło mnie w klatce. Mówiła im o liście, o tym, jak odmówiła mi w najgłupszy możliwy sposób. Max usiadł obok mnie. No, co ona powiedziała? Chcę pogadać po lekcjach. I pójdziesz? Nie wiem. Może powinienem to odpuścić. Stary, potrzebujesz domknięcia. Na angielskim nauczycielka połączyła nas w pary. Lena przesunęła ławkę obok mojej. Hej, powiedziała cicho. Nie spojrzałem na nią. Wyciągnąłem tylko zeszyt. Jesteś na mnie zły? Nie jestem zły. Wyglądasz, jakbyś był. Po prostu nie rozumiem, czemu napisałaś taką listę, a potem udawałaś, że to ja źle zrozumiałem. Zamilkła na chwilę. Czy możemy po prostu pogadać po lekcjach? Obiecuję, że to będzie miało sens, ale nic nie miało sensu. Po lekcji zobaczyłem ją na korytarzu z Kamilem, tym typem, który podobał się każdej dziewczynie. Uśmiechała się, śmiała z czegoś, co powiedział. Wyglądała na szczęśliwą, że może rozmawiać z kimś innym niż ja. Prawie nie poszedłem. Stałem przy szafce dziesięć minut, zastanawiając się, ale coś mnie popchnęło w stronę trybun. Lena siedziała na najniższym stopniu, z kolanami podciągniętymi do klatki. Wstała, kiedy mnie zobaczyła. Przyszedłeś. Jestem, więc wyjaśnij. Wyciągnęła telefon. Mogę ci coś najpierw pokazać? Nie chcę kolejnych dowodów, że jestem niby we wszystkim za bardzo. Dobra, nieważny telefon. Wzięła głęboki oddech. Jak przeczytałeś listę rano, co myślałeś, że to znaczy? Że nie możesz się ze mną umówić. Przecież jest to napisane na górze, prawda? Ale przeczytałeś dlaczego? Tak, bo jestem za zabawny, za dobrze pachnę, jestem za miły. Same wyolbrzymione komplementy, które są oczywiście sarkazmem. Jej twarz znów się zmieniła. Czekaj, myślisz, że to sarkazm? A niby co innego. Nikt serio nie narzeka, że ktoś jest za zabawny albo za dobrze pachnie. O Boże, zakryła twarz dłońmi. O Boże, ale jestem głupia, co? Spojrzała na mnie, miała łzy w oczach. To nie jest sarkazm, to nie są narzekania, to prawdziwe powody. Nie rozumiem. Pierwszy powód. Jesteś za zabawny. Nie mogę się skupić na lekcji. Zrobiła krok w moją stronę. To prawda. Rozśmieszasz mnie tak bardzo na angielskim, że nie mogę się skupić. Pani Zielińska ochrzaniła mnie już trzy razy, ale to jest złe dla ocen. No tak, ale ja to uwielbiam. I o to chodzi. Uwielbiam, że jesteś zabawny, nawet jeśli utrudnia mi to życie. Mózg próbował nadążyć, a ten powód o zapachu. Zawsze pachniesz tym mydłem cedrowym i to mnie tak rozprasza. Zapominam, co mówię, kiedy stoisz blisko. Wiesz, jakie to krępujące? Mówiła coraz szybciej. I to, że jesteś za miły dla moich znajomych, znaczy, że ciągle mi mówią, że powinnam z tobą być. Amelia dosłownie powiedziała wczoraj, że jeśli cię nie zaproszę na randkę, to ona to zrobi. To jest za miłe. To jest problem dla mnie, bo przez to czuję, że to ja nie jestem wystarczająca. Wyciągnąłem listę drżącymi rękami i zacząłem czytać resztę z nowej perspektywy. Masz lepszy styl ode mnie. Ubierasz się lepiej niż większość dziewczyn, które znam. To onieśmielające. Za dobrze grasz na gitarze. Próbowałam się nauczyć tylko po to, żeby ci zaimponować, ale jestem beznadziejna. Ty grasz tak lekko i czuję, że nie mam nic wyjątkowego do zaoferowania. Spojrzałem na nią, naprawdę spojrzałem. Cała ta lista. Mówisz, że to powody, dla których ci się podobam. To powody, dla których boję się z tobą być, bo jesteś zabawny i miły i utalentowany i pachniesz obłędnie, a ja jestem tylko mną. Myślałam, że zapisanie tego będzie urocze, taki zabawny sposób na wyznanie, ale wyszło jak list z odmową, czyli nie odrzucasz mnie. Próbuję ci powiedzieć, że cię lubię, idioto. Tylko zrobiłam to w najgłupszy możliwy sposób.